Hej, witam Was serdecznie na kanale Telesmartfon. Dziś zajmiemy się MyPhone'em Infinity, flagowcem tego polskiego producenta. Zapraszam do oglądania. Do tej pory MyPhone nie posiadał jakichś takich smartfonów e, typowo flagowych. Raczej to były smartfony z tej takiej, można powiedzieć, typowo średniej półki, z dość przyzwoitą specyfikacją. Tutaj jednak mamy MyPhone'a Infinity, który raz, że ma dobrą właśnie specyfikację, a co za tym idzie, dość przyzwoitą wydajność, no i wygląd. Ten, ten smartfon aspiruje do takiej, można powiedzieć, półki premium. No ale zanim zaczniemy recenzować naszego Infinity, zobaczymy, co smartfon ma w zestawie. Oczywiście poza telefonem mamy tutaj też dostępny zestaw papierologii, mamy też kluczyk do otwierania szufladki z kartą SIM i S D, ponieważ smartfon też nie jest całkowicie, w ogóle nie jest rozbieralny. Mamy też gwarancję, mamy też folię poliwęglanową, jednak myślę, że ona nie będzie jakoś specjalnie potrzebna, ponieważ MyPhone Infinity posiada szkło Gorilla Glass trzeciej generacji i do tego jeszcze ten ekran jest, te szkło jest, znaczy ekran jest pokryty szkłem Gorilla Glass, ale też One Glass Solution, czyli taki odporny na zarysowania i na wszelkie wygięcia. No i co jeszcze? Kabel do komputera, ładowarka. Może bliżej się przyjrzyjmy e, słuchawkom, jak one wyglądają. Płaski kabel, e, słuchawki dokanałowe, żebyście mogli je tutaj dobrze zobaczyć. Tak mniej więcej one wyglądają. Grają dość średnio, bez jakiegoś tam szału, no ale są, więc warto, warto zaznaczyć to w samej recenzji. Przejdźmy może zatem do recenzji MyPhone'a Infinity. E, zaczniemy od frontu, bo tutaj też się dużo dzieje. E, przede wszystkim to jest ekran I P S-owy o przekątnej cztery przecinek siedem cala o rozdzielczości H D tysiąc dwieście osiemdziesiąt na siedemset dwadzieścia pikseli, e, czyli poniżej pięciu cali, ale przy takiej rozdzielczości e, próżno nam szukać jakichś tutaj pikseli. E, Ważne rzeczy się dzieją właśnie na tym, na tym froncie, ponieważ mamy tutaj, jakby powiedzieć, dwa szkła. Mamy tutaj szkło Gorilla Glass trzeciej generacji, ale nie tylko tu, bo i z tyłu smartfon jest w całości e, pokryty szkłem. Taka moda. No i przede wszystkim mamy tutaj też szkło One Glass Solution, czyli takie odporne na uderzenia, czyli połączenie Gorilla Glass właśnie z O G S-em jest to, że, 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 że smartfon jest i wytrzymały, i właśnie odporny na wszelkie, wszelkie uszkodzenia. Mam tu na myśli właśnie zarysowania. Co jeszcze się dzieje na froncie? Mamy oczywiście tutaj czujniki, czujnik zbliżeniowy, czujnik światła, mamy kamerkę. Kamerka jest pięciomegapikselowa OmniVision, bardzo dobrze robiąca zdjęcia. Mam wrażenie, że nawet troszeczkę lepiej niż tylna kamera ośmiomegapikselowa od Sony, ale oczywiście do tego jeszcze, jeszcze dojdziemy. Jest tutaj jeszcze dioda powiadamiająca, której tak na dobrą sprawę nie widać. No i klawisze funkcyjne, Trzy klawisze funkcyjne pod ekranem. Szkoda, że nie umieszczono ich na samym ekranie. Ekran by był jeszcze większy, lepiej by to wyglądało. Producenci już w tej chwili raczej nie stosują, wiodący producenci raczej nie stosują już właśnie takich klawiszy funkcyjnych pod ekranami. Co jeszcze? Oczywiście po bokach urządzenia mamy tutaj wejście na kartę S D do trzydziestu dwóch gigabajtów oraz wejście na kartę micro SIM. Na dole mamy oczywiście wejście na kabel mikro wraz z mikrofonem, u góry słuchawki, no i ciszej, głośniej, zablokuj, odblokuj. No i co, co, co mamy na tyle? Też szkło Gorilla Glass trzeciej generacji, no i kamerkę właśnie ośmiomegapikselową od, od Sony wraz z diodą tutaj doświetlającą i głośnik tylny, tylny głośnik. Tak mniej więcej prezentowałby się MyPhone Infinity. Osobiście wygląd mi się jak najbardziej podoba. Dobry, kompaktowy smartfon, ładnie, fajnie się trzyma w ręce, no i do tego też szkło. Naprawdę wydaje mi się, że jeżeli chodzi o jakość wykonania, to kawał dobrej, kawał dobrej roboty. Następną rzeczą to jest specyfikacja. Tak jak powiedziałem, MyPhone Infinity ma konkurować tutaj z taką najwyższą półką. Prawie się to udaje. W benchmarku Antutu smartfon osiągnął dwadzieścia osiem tysięcy punktów. Nie, nie jest to jakieś sześćdziesiąt tysięcy punktów, jak w tej chwili uzyskuje to na przykład Samsung Galaxy S sześć. Mamy tutaj ośmiordzeniowego Mediateka o taktowaniu jeden przecinek cztery gigaherca. Jest to model M T sześćdziesiąt pięć dziewięćdziesiąt dwa. No i jeden gigabajt pamięci RAM, a do tego procesor graficzny Mali czterysta pięćdziesiąt M P. Taki zestaw właśnie napędza naszego Infinity. Co jeszcze? No, Antutu podaje, że tutaj mamy kamerkę trzynastomegapikselową. No, strona producenta podaje osiem megapikseli, więc przyjmijmy, że to raczej chyba będzie osiem megapikseli. Zresztą Antutu często się myli w tych, w tych kwestiach. Tak wyglądało, wyglądałby benchmark. Zobaczmy, jak to wygląda w praktyce. Modern Combat wydaje mi się, że to jest dobra gra, aby sprawdzić tego typu specyfikacje. No i zobaczmy, jak się gra na MyPhone Infinity w Modern Combat pięć. Nie widać jakichś specjalnych ścinek. Ło, jak to możliwe?
Tak mogliście zobaczyć, jak się gra w Modern Combat pięć, czyli bardzo e, przyzwoicie to wszystko wyglądało, bez jakichś specjalnych ścinek, ale bez jakichś tam też efektów e, podobnych, jak to na przykład miałem w L G G Flex dwa, jak grałem w tą grę, e, walające się tam szyby i tak dalej, i tak dalej. Tutaj tego e, niestety nie mamy. Co dalej? Multimedia, muzyka, e, aparat. Może zaczniemy od muzyki. E, ten jeden tylny głośnik, może coś włączmy. Nie gra to jakoś, można powiedzieć, e, idealnie, ale zaraz zresztą po, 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 posłuchacie. Może coś z tego typu. Da się tego słuchać jak najbardziej. Trochę przy maksymalnej głośności trzeszczy.
Więc Lucyfer rzekł do mnie, pogadajmy spokojnie.
Dokładnie, wokal słychać dobrze, mało basu.
Jak chcesz dźwignąć swój los, nawet głupi ci mówi.
Ale nie ma jakiejś, można powiedzieć, e, e, jakiejś tragedii. Na słuchawkach jest e, zdecydowanie oczywiście lepiej, ale te słuchawki, które są dołączone w zestawie, no grają co najwyżej, można powiedzieć, średnio. Zresztą ja nie lubię takich słuchawek dokanałowych. Jakoś mnie to dziwnie drażni, więc tutaj też się jakoś specjalnie nie wypowiem o jakości dźwięku w tych, w tych tamtych słuchawkach, które były w samym zestawie. No i aparat. Aparat ośmiomegapikselowy Sony. Co jeszcze możemy o nim powiedzieć? No przede wszystkim e, zdjęcia. Może mam tutaj drugiego MyPhone'a, też Infinity, ale z wersją L T E. Do tego też dojdziemy. Oczywiście już zapraszam Was na film, e, który e, porówna te dwa smartfony, bo dziwo różnią się bardzo, e, jeżeli chodzi o, o, o specyfikację, ale też e, nie tylko. Oczywiście zdjęcia wykonane tym, tym aparatem no, są na, stoją na bardzo przyzwoitym poziomie. No, tak jak powiedziałem, będziecie mogli zobaczyć na telesmartfonie e, dokładnie e, jak, jak one wyszły. Mamy też obsługę gestów, czyli to przede wszystkim e, przydaje się do samego e, selfie. No i ten przednią, przedni aparat pięciomegapikselowy. Zdjęcia i filmy wykonane przednią kamerką e, wychodzą bardzo, bardzo e, dobrze. Co jeszcze możemy powiedzieć? No przede wszystkim przejdźmy do internetu. Tak jak powiedziałem, sam smartfon nie posiada tutaj już L T E. L T E posiada smartfon z wersją L T E. Wejdźmy sobie na stronę Telesmartfon. Dokładnie. Bardzo szybko się wczytują strony. Jakość ekranu też jest bardzo dobra. Wszystko jest dobrze widoczne. Nie mamy absolutnie nic do zarzucenia.
Dokładnie tak. Może wejdźmy jeszcze na jakąś normalną stronę, na przykład W P kropka P L. Dokładnie tak, więc jakieś dodatkowe e, linki. Bardzo sprawnie e, to działa, ale inaczej być też nie może. Minęły już te czasy, e, gdzie no, tak internet sprawnie nie działał. Chociaż ostatnio testowałem X P Samsunga Galaxy J jeden i tam, tam były małe problemy we wszystkim praktycznie. Dobrze, no tutaj jeszcze jeżeli chodzi o, o wejście, o wejście do kart S D, tutaj oczywiście sam smartfon posiada szesnaście gigabajtów wbudowanej pamięci. Tutaj możemy też włożyć jak najbardziej kartę microSD do trzydziestu dwóch gigabajtów, ale już to powiedziałem. W sumie jeszcze tutaj powiemy sobie chwilę o samym systemie operacyjnym. Mamy tutaj wersję Androida wersji cztery cztery dwa z nakładką tutaj od MyPhone'a, która jest dość przyjemna w samym działaniu. Sam system chodzi też dość płynnie, nie ma tutaj jakichś, można powiedzieć, specjalnych fajerwerków w samym wyglądzie, choć tutaj te ikonki są troszeczkę zmieniane. Wejdźmy może do ustawień, tam jest jedna rzecz do pokazania. Mamy obsługę gestami, czyli wyciszenie przez odwrócenie, przebudzenie dotknięciem, czyli na przykład jeżeli wygasimy ekran i napiszę na przykład C, ekran nam się wybudza i od razu wchodzi na przykład do, do listy połączeń, powiedzmy, żeby od razu zadzwonić. Jest tam tego kilkanaście, więc każdy na pewno wybrać może te, te opcje, podpasować mogą no, każdemu i wybrać pod siebie. Co jeszcze? No przede wszystkim mamy też jeszcze opcję inteligentny pokrowiec, czyli tak popularny w tej chwili smart cover. Jeżeli naszego MyPhone'a wciśniemy w tego smart covera, czyli to jest akcesorium dedykowane do samego MyPhone'a. Po zamknięciu tego smart covera pojawia nam się oczywiście godzina, data, mamy też e, możliwość sprawdzenia zasięgu, czy jesteśmy pod Wi-Fi i tak dalej. E, niestety nie jest jakoś tutaj specjalnie działający ten, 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 ta, ta opcja. No i przede, przede wszystkim te, przez tego smart covera możemy e, też rozmawiać, bo ma tutaj miejsce na sam głośnik. Tutaj oczywiście też na aparat, na tylny głośnik. To nie jest raczej skóra, to jest jakieś tworzywo. Jedno, co mnie troszeczkę mm, tutaj mm, zawiodło, to ten smart cover nie ma żadnego magnesu. E, I niestety, o, dokładnie on troszeczkę tak odstaje e, i nie da się go tak zamknąć i przez to telefon się bardzo często odblokowuje i zablokowuje, no co, mm, co, co na pewno odbija się na samej baterii. E, Bateria, bateria dwa tysiące miliamperogodzin, e, starczająca na dość długo, żeby tutaj nie być jakimś gołosłownym, e, wejdziemy w ustawienia baterii. Przed samą recenzją jeszcze go troszeczkę podładowałem, e, no ale ogólnie cztery dni, e, pięć godzin, trzynaście minut, jeżeli chodzi o Wi-Fi, tryb gotowości, tryb nieaktywny osiemnaście procent, więc tak to mniej więcej e, wygląda. Podsumowując, myphone Infinity, Infinity to praktycznie, to faktycznie e, smartfon mierzący w tą półkę premium. osiemset czterdzieści dziewięć złotych za smartfon bez L T E, ale z bardzo dobrą specyfikacją. E, za osiemset czterdzieści dziewięć złotych będziemy mogli również dostać e, MyPhone'a Infinity z L T E, ale o tym będzie następny film, bo porównamy te dwa smartfony i czym różni się wersja e, L T E, a czym różni się wersja e, z trzy G. Co ciekawe, L T E, wersja z L T E kosztuje tyle samo, osiemset czterdzieści dziewięć złotych w sklepie MyPhone'a. No ale wracając do naszego recenzowanego produktu, e, bardzo przyjemnie mi się korzystało z tego. E, system e, sprawnie działający, bardzo dobre multimedia, troszeczkę gorszy dźwięk, ale lepszy aparat. E, myślę, że całkiem przyzwoity produkt, warty, warty zainteresowania. E, no i to by było na tyle. Dzięki za oglądanie. Subskrybujcie kanał Telesmartfon, wchodźcie na stronę, e, komentujcie przede wszystkim. No i do następnego razu. Trzymajcie się, hej!